Patrzę przez obiektyw kamery w telefonie na park, który również na mnie patrzy. Od momentu, w którym wjechały tu kosiarki, wyginęły mlecze. Widać tylko bezładne stado krukowatych, grasujące wśród schnących odleżyn. Widać ludzi z psami, widać ludzi na rowerach, widać ludzi. Najgorętsze spotkania to spotkania psów, które to psy prowadzone przez właścicieli na smyczy obwąchują się radośnie zdumione tym chwilowym spazmem wolności.